No nie no. Witam, witam. No a jak? Przechodzimy to. No super. Spadłem jako pierwszy. Totalne spoceńce. Od kiedy się całujesz? <laughs> Ty, ja nie przejdę. Przeszłeś? <laughs> Dobra, no co? Dobra, ja tworzę grupę. Ja tworzę grupę. Ładuj się. Dobra, ty twórz grupę, bo moje jest jakieś nie ten teges. Cóż dalej? Nie, już nie musisz powtarzać. Graj. Jest, jest, nie ma tych ludzi fajnych, nie ma tych niefajnych ludzi, na szczęście. Czy bronię? Nie wiem. No chyba, że trener zrobi głupotę i wiesz, kogo wpuści. Ja w ogóle nie wiem, czy on ma w Stumble Guys. Nawet jeśli ma, to nawet. <laughs> Co ty robisz? Nie, nie wydaje mi się, żeby miał w ogóle pucharki. No. Kurde, ale mi laguje. Kurde, mi tak laguje, że ja nie mogę skoczyć. Ty, ale mam farta. <laughs> Czekaj. Dobra, ja przeszłem.
Ej, oni czekają na to kręcone. Oni na to czekają. <laughs> Co ty robisz? Ej, bo jedziesz, ej, bo jeszcze nie przejdziesz. Ej, nie przesadzaj. Ej, ej, bo nie przejdziesz. Wchodź, wchodź, bo jeszcze ci się coś zlaguje i zrespawni cię na sam początek. Fajny skin, wiesz? Daj, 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 daj. Daj paluszki. Dajcie paluszka, tego największego. To zróbcie tak, żeby był biały. A ja tego najbardziej nienawidzę, tego końca. Nie wiem, czy przejdę. Nawet jeśli będę pierwszy. Bo tak to spoko to jest mapa, ale ten koniec mi nie idzie jakoś najlepiej. Ja nie. Niestety. Co? Może się ogólnie nauczyłeś grać. Co? <laughs> Zgadnij, co robię. Mi tak laguje, że mnie cofa. Wiesz, to może mi źle pójść. No super. Dobra, ja cię oglądam. Zobaczymy. Zobacz. Moje ulubione. No zobaczymy, czy taka najmilsza. Zobaczymy, czy przejdziesz. I takie cię to niebieskie spycha.
<laughs> Ej! No właśnie. Dobra, ja ci będę mówił, z której strony leci. Ej, czerwona już jest jedna. Uważaj. Bo... Ej, przed tobą leci czerwona. Za tobą jest czerwona. Dobra. Przed tobą leci czerwona. A już nie. Ej, nie rób takich niebezpiecznych rzeczy. Bo jeszcze to przegrasz. Ty, czemu jest już, czemu jest tylko jedna czerwona? Powinno być więcej. Ej, ja grałem już tak, ja grałem z takimi tryhardami, że było już nawet pięć <laughs> tych czerwonych. No kurde, ale czemu to tak łatwo tobie idzie? W ogóle wątpię, żeby on miał jakiekolwiek winy. Ej, chłopie, ja muszę kończyć. Tak. Nara. Kurde, nie chce mi się włączyć. O, nara.